Pamiętam to jak dziś. Razem z kumplem od dłuższego czasu siedzieliśmy w brudnej, ciemnej kieszeni. Jedynym naszym towarzystwem była koleżanka zapalniczka. A potem ten automat. Wilgoć, ciasne tunele i... I wtedy ją zobaczyłem. Była piękna, wyróżniała się spośród szarego tłumu. Zakochałem się. Mieliśmy dużo szczęścia. Zostaliśmy wspólnie wydani jako reszta. Wiedziałem, że trafimy w dobre ręce. Los nam sprzyjał. Wreszcie zostaliśmy sami. Romantyczne wieczory, upojne noce. Po pewnym czasie urodził nam się mały grosik. Rósł jak na drożdżach. Wiedziałem, że nadejdzie dzień, kiedy opuści rodzinne gniazdko. I znów zostaliśmy sami. Nagle wpadła teściowa i do tej pory nie zamierza wypaść. Potem zajrzał mój brat i dwóch kumpli z zagranicy i pomyśleć, że do niedawna było tu tak pusto. To nasz kochany synek. Jaki on duży i silny. Byłem w kasynie, na giełdzie, w kantorze, aż trafiłem do banku na e-konto. Żeby zaoszczędzić, otwórz konto w mBanku.